Się graliśmy.
Wiem.
Dobra. I to się tak gra, ja ci zaraz wszystko pokażę, tylko poczekaj. Tutaj. Tutaj coś się zbagowało. Wiesz? Nie wiem, coś się tutaj zbagowało.
<laughs>
Tak to dziwnie widać. I pana nawet się nie ruszamy. O. Dobra. I zostań tam, tutaj, na tym przycisku. Na tamtym przycisku!
Na którym? Aha.
Ja ci zaraz wszystko pokażę, patrz. Ej! Ten przycisk jest potrzebny!
<laughs> Nie.
Nie wchodź tam, potem tam wejdziesz! Teraz nie możesz tam wchodzić!
Czemu?
Bo nie dasz rady, ale potem musisz tam wejść.
Dam radę.
Ej! Zostań tam! Bo to trzeba najpierw inne sprawy załatwić, poczekaj. Poczekaj, ja ci wszystko zaraz pokażę.
Nie no, wiem.
Nie! Markus! Poczekaj tam!
<laughs> Wiem, że żartuję.
Ale nie...
<laughs>
Poczekaj, ja ci zaraz wszystko pokażę. Mm, poczekaj.
Co za diament?
No właśnie, trzeba go wziąć.
Srebrny.
Poczekaj, ja ci zaraz wszystko pokażę. O. O.
I co?
Tylko poczekaj. Poczekaj, bo muszę chyba jeszcze coś ten kliknąć. Przeciągnąć coś. O, chyba wiem co. Nie, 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 nie. To tak. I teraz o tak. I jeszcze nie no. Zapomniałam już trochę. O, wiem, wiem co. Czekaj. O. O, teraz możesz iść.
Gdzie?
Tam, na górę.
Tu?
Nie no, poczekaj, poczekaj, nie, nie. Nie! Nie idź.
<laughs> Czemu?
No bo, poczekaj, trzeba innego coś wymyślić, bo ja zapomniałam, jak to się robi. Dobra. Yy, poczekaj, może tutaj? Może tutaj? Nie, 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 nie. Nie no, bo ty jak się ruszysz, to to poleci do góry. Nie no. Mm, nie no, jak to się robiło? Czekaj. No jak się ruszysz, to, to pole...
No, aha.
no, to poleci do góry.
Um. Nie no, zapomniałam, jak to się robiło. Przecież dzisiaj to przechodziłam.
Mm.
Poczekaj. Ja dzisiaj to przechodziłam, a zapomniałam, jak to się robiło. Nie no, poczekaj. Dobra. Ja ci powiem, że normalnie dzisiaj to przechodziłam, a zapomniałam, jak to się robiło. Hmm. Ej. Mm. Mm. Jak to się robiło?
Nie wiem.
Aha, to jest...
Ty robiłaś coś z tamtą czerwoną dźwignią?
No, robiłam. No i to, to o. I wtedy nie ma.
Mm.
Nie idź tam.
To.
Bo ty zginiesz. Ej.
Może uda mi się.
Nie, bo ty zahaczysz głową o tamto.
Wiem, ale w ostatniej chwili tak jakby skoczę. Czy nie zahaczę? Albo nie, nawet tak zahaczę.
Zahacz.
No, zahaczę.
<laughs> e, ej, stań na to. Stań na to.
To ja nagrywam?
Mhm.
Mm. Na to, na co?
<laughs> Co?
Na co?
Na YouTube'a.
Ale nie, na co mam stanąć?
No na tamto.
O! <laughs> O!
<laughs> Co ty robisz?
Poczekaj, dobra, tam to przechodzę. O, bum.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Chciałem na to kółko <laughs> wskoczyć.
No dobra, niestety musimy wrócić, bo przecież. Widzisz, to się nie da zrobić i nigdy to chyba nie zrobimy. Poczekaj, to w ogóle grałeś, grałeś ze mną? To grałeś ze mną, czy nie?
Nie, na tego też nie grałem.
A ja w to chyba grałam, czy, czy nie? Nie grałeś ze mną w to?
Chyba nie.
Dobra, to poczekaj. O, ja ci tutaj otworzę. Otworzę ci. Co ty robisz? Chodź za mną.
No, chodź tam, no.
<laughs> Tędy przejdź.
Ja wiem. A nie, nie, a dobra. Myślałam, że nie mogę.
<laughs>
Zaka.
Chodź za mną. Chodź za mną.
No idę właśnie.
Chodź za mną.
Mhm, idę.
<gasps> Ja jestem ogniem, mi się pomyliło.
Hmm.
Ej, to kulka.
Ej, co mi się stało? <laughs>
A... Poczekaj, ja ci pomogę może. Nie. <laughs> Ja tak nie.
Czekaj. Biega w miejscu.
A ta kulka chyba jest potrzebna właśnie.
<laughs>
Mhm. Ta kulka chyba właśnie jest potrzebna, bo pamiętam coś tak. <clears throat> A spróbuj tam to przeskoczyć. Tam tą lawę.
Co? Nie da się. Chyba.
Skąd wiesz?
Czekaj i zobaczę. Nie da się, nie da się. Bo tu się odbijam o sufit.
<laughs> Przecież ja, przecież ja żartowałam. <laughs>
<laughs> O!
Nie, Markus, przecież trzeba to przejść. Dobra, wracamy teraz. Dobra. I radzę ci się nie skuć.
Gdzie? Ale gdzie?
Tutaj, tutaj. Radzę ci się nie skuć.
Ja się z nikim nie kłócę.
Nie skuć.
<laughs> Wiem, żartuję.
Idź. To znaczy ja mam iść, a ty mi trzymaj.
Aha.
Guzik.
No nie udało nam się.
Prawie nam się udało. Markus, a to wszystko przez ciebie. <laughs>
Co ja mam robić?
No chodź.
Aha. No, nie mogę skoczyć.
Mm, poczekaj.
Aha, dobra, tamto muszę zepchnąć.
Poczekaj, ja mam tobie tu dać. To, o, skacz. Żeby zebrać diament.
O, o.
Co?
Markus!
Co?
Dam to!
Aha. Jakie?
No dam tu ten guzik.
Aha. No już. O kurwa.
<gasps> Markus!
<laughs> Prawie tam skoczyłem.
Jeszcze raz!
Ale co?
Potrzymaj mi ten guzik!
Aha. <laughs> Dobra, teraz to trzeba zrobić w minutę.
No, na pewno nam się nie uda. Ej!
Dobra, na pewno nam się uda. <laughs> O kurwa!
No.
No dobra.
No.
Co?
No już.
O, o.
Ja to dzisiaj przechodziłam, wiesz? Markus!
O nie, diament!
Dobra. Ja nie mogę.
No dobra, dawaj.
No. No skacz.
I, I tak by nie było minuty.
Ja nie wierzę.
Dobra, teraz to trzeba mniej niż minutę zrobić. O kurwa.
Markus. O, o. Poczekaj. Zamykam, bo przyjechali, wiesz?
Mm.
Zamykam, bo przyjechali.
Ja nie wierzę.
I tak by nie było minuty. Dobra, teraz trzeba to w minutę zrobić.
Ale ty się specjalnie ryzykujesz, bo minuty nie było dobra.
Nie, to nie było to znowu.
Na razie musimy kończyć. Diament. A ty o, o, a ja diament.
Zawsze w tym momencie sobie przypominam o tym diamencie. Nawet się rymuje.
A zapomniałam o tobie.
No.
Nie wierzę.
Dobra, czy bym nie przegapił tego diamentu?
Weź przestań na tym stać! Markus! I tak by skrzynka ten utknęła.
I tak minęło minuty.
Ale i tak by skrzynka utknęła, bo by nie dało się z nią nic zrobić. Chciałam ci w ostatnim momencie puścić.
Teleportacja. O, o.
Prawie wpadłam do wody. Nie no.
Nie! To się nagrywa?
No!
A nie było mnie widać?
Nie! Poczekaj. No skacz. Ja nie wierzę, miałeś tam skoczyć.
Ale ja mam wszystkie diamenty zebrane, to po co raz na to?
Nie tutaj masz!
Aha. <laughs>
<laughs> Poczekaj.
Prawie do gluta wpadłem.
<laughs> Prawie wpadłam.
Oby było to.
Nie.
A. To już się nie da zrobić minutę. Było mnie widać.
Nie. Nie, Markus! Ja nie wierzę. Czemu ty tak zawsze mówisz?
Wiem, żartuję.
No idź. Idź, ja wiem, co tutaj ma masz zrobić. Masz to. Masz tą skrzynkę.
No minuty by nie było.
<laughs> I tak by nie było minuty.
Dobra.
Dobra, lepiej ty mi pójść. Ja ci pokażę, co masz zro- co mamy zrobić.
No, otwieram.
No.
Tu.
Aha. Weź. Nie, poczekaj.
Musisz tam postawić. Tam. Aha, dobra. <laughs> Poczekaj, trzeba to przesunąć. O kurwa. Co się odpierdala? I co ja mam zrobić? Jak ja mam to przeskoczyć? Aha. No wskakuj.
No ty wskakuj. A ja jak mam to przejść?
No muszę ci otworzyć. <laughs>
<laughs> Ja nie wierzę.
Poczekaj.
Ja zapomniałam, co to, to trzeba zrobić.
Czekaj.
Poczekaj. Tutaj stań!
<laughs> Aha.
Z tej strony mogłeś stać. Nie!
Dobra. Kurwa, co? <laughs> O kurwa. No co jest?
Tędy masz przejść.
Aha. <laughs> Możliwe. No, no skacz. No. <laughs> I tak <laughs> by nie było.
Chyba było cię widać.
Jak to?
Żartuję! Serio, ty się nie nabierasz na moje żarty. To znaczy nabierasz tak łatwo na moje.
Aha, ja się dziwię, czemu ja nie chodzę, bo zapomniałem, że jestem wodą.
Mhm.
No, serio.
O kurwa. No stój mi.
Ty stój!
Jak to?
Ty! Aha, ja.
O! <laughs> O kurwa.
Ja nie mogę, Markus, trzeba to szybko przechodzić, bo już dziewiętnaście minut prawie jest.
I tak by minuty nie było. Bo mnie skoczyło.
Dobra, kończymy na tym filmik. Kończymy na tym filmik.